Czego się pani boi?
Czego się pani boi?
Witam radnych, e, pracowników urzędu oraz mieszkańców bardzo serdecznie. Jest to czternasta sesja. E, na sekretarza powołuję wiceprzewodniczącą Magdalenę Rogucką e, i stwierdzam, czy jest kworum według listy. dwudziestu dwóch radnych jest na liście, także stwierdzam kworum i otwieram obrady. Bardzo proszę, pan radny Zbigniew Maciak.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, drogi zarządzie, zebrani mieszkańcy. W związku z faktem, że poprzednia sesja trzynasta nie odbyła się w, w związku z brakiem kworum, a mieliśmy na tej sesji głosować dość ważny wniosek dotyczący wygaszenia mandatu jednej z radnych. Nie wiem, wniosek nie był, prawda, głosowany. Nie wiem, jak w chwili obecnej dalej ma funkcjonować nasza Rada Dzielnicy. I myślę, że stosownym by było, żeby pani przewodnicząca ogłosiła w związku z powyższym przerwę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za opinię. Przychylam się do opinii w związku z tym, że nie znamy statusu radnej. Ogłaszam przerwę i o informacji dotyczącą nowej sesji dowiecie się Państwo z Wydziału Obsługi Radnych.
Proszę bardzo, dalej.
Bardzo dziękuję.
Co, znowu przerwa?
Przewodnicząca, gdzie jest zgoda wnioskodawców tej sesji? Gdzie jest zgoda wnioskodawców? Proszę mi powiedzieć. Jest to sesja zwołana w specjalnym trybie. Jest to sesja zwołana w specjalnym trybie i każda zmiana porządku obrad wymaga zgody wnioskodawców. Proszę bardzo, proszę mi powiedzieć. No. Dlaczego pani taka blada jest? Czego się pani boi?
Niczego się nie boję.
Czego się pani boi?
Nie będę z panem dyskutowała.
Czego się pani boi?